Kurwa, środkiem. Jak się jeździ na drodze jednokierunkowej, siema?
Co?
Jak się na drodze jednokierunkowej jeździ? Masz chyba prawy i lewy pas chyba, nie? A nie środkiem, kurwa.
Ale masz wolno jakiś?
Mam nawet dwa.
To wypierdalaj.
No to spierdalaj na razie. No, pajacu, kurwa. Patrz! To jest wideorejestrator.
Po chuj się przypierdalasz. Coś ci zrobiłem?
Spierdalaj, spierdal, spierdalaj, spierdalaj.
Ale pytam się, czy zrobiłem ci coś? Dobrze, zrobiłem ci coś złego. Nie odzywaj się tak do mnie.
Wys, wysłać na policję?
Dobrze, może.
Ale ja nie jestem gówniarz, gościu, kurwa, rozumiesz jakiś?
Ale czy ja je- coś ci zrobiłem złego?
Masz jednokierunkową, masz dwa pasy?
Ale jechałem normalnie, pomału.
Masz dwa pasy, wszystko jest na wideorejestratorze, kurwa. No i co, wysłać cię teraz na policję, teraz taki mądry jesteś, kurwa? No. Wysyłaj, bardzo chętnie, kurwa, bardzo chętnie się w sądzie spotkam, kurwa. Wyślę, bardzo chętnie się w, w sądzie spotkam, kurwa. Kurwa, myśli, że Porsche sobie kupi, kurwa, książę to będzie, kurwa, Ruszyńskim, kurwa. I bardzo chętnie cię, kurwa, wyślę.